Witam w kolejnej wyprawie hobbystycznej. Dzisiaj jesteśmy w Fordzie. Fort, sorry, przejęzyczyłem się. Który ma mega zarąbiście ładny teren. Jeszcze jakby się tu we wiosnę przyszło, to, to już w ogóle robiłoby robotę. Z tego, co z zewnątrz widziałem, to jest kilka takich tu wejść. Jesteśmy w pierwszym. Stanowisko szczelnicze. Trzy okienka do strzału. Z drugiej strony to pewnie tylko karabin lufę było widać. I modlić się, żeby... Wow. Wow. Wtedy modlić się, żeby no nie oddali strzału. Jesteśmy w kolejnym dużym pomieszczeniu, ale tu chyba się paliło, tak. Widać kopcono węglowe i też tutaj jest bardzo dużo tych okien szczelniczych. Pewnie jakieś charakterystyczne miejsce, ale to jest epickie. Patrz, jaki tu jest korytarz wielki. Miodzio. O, śluzy. Widać, że tu były. I słyszę policję. A nie, myślę, że to nie po mnie, bo ten obiekt jest w takim miejscu. Jest ciężko do niego dostać się. Ale jest w takim miejscu, że wydaje mi się, że tutaj nikt się nie interesuje, że ktoś tu w ogóle jest. Totalnie spustoszały i zapomniany.